W maju drożeje paliwo. W Łowiczu tir spadł z wiaduktu na tory kolejowe. Ciężko ranny kierowca jest w szpitalu, jedna z najważniejszych w kraju. Trasa kolejowa Warszawa-Poznań do tej pory jest częściowo zablokowana. Wypadek w Łowiczu spowodował duże opóźnienia pociągów. Od rana wszystkie te udające się w kierunku Warszawy odjeżdżały z poznańskiego dworca głównego 2-3 godziny później. Podobne opóźnienia miały pociągi przyjeżdżające z Warszawy, które, żeby ominąć miejsce wypadku, kursowały do Poznania przez Łódź. Tuż po godzinie 9 udało się odblokować w Łowiczu jednotorowisko. Pociągi z Poznania do stolicy od tej pory odjeżdżały już punktualnie. Kolejarze nie potrafią powiedzieć dokładnie, kiedy uda się całkowicie odblokować trasę. Naprawa zniszczeń.
W dniu swych 80. urodzin Jan Paweł II.
Przygotowany i zorganizowany przez program Pierwszy Telewizji Polskiej, oczywiście tylko w pierwszym.
Ciężko ranny kierowca jest w szpitalu. Wypadek sparaliżował ruch na jednej z najważniejszych w kraju tras kolejowych Warszawa-Poznań.
Nie wiadomo, co było przyczyną wypadku. Prawdopodobnie kierowca albo zasnął, albo uciekał przed jadącym z przeciwka pojazdem. Samochód jechał w stronę Warszawy, wiózł plastikowe okna. Zanim spadł na tory, zniszczył kilkanaście metrów barierki na poboczu drogi. Straty są bardzo duże. W akcji usuwania wraku brało udział kilkadziesiąt osób. Mimo to pozbycie się ciężarówki z torów nie było proste. Obawiano się o ewentualne kolejne uszkodzenie wiaduktu i przyłączy energetycznych. Pociągi nie kursowały tędy przez ponad 6 godzin.
Od rana pociągi są kierowane drogą okrężną przez Łódź bądź przez Zgierz. 10 par pociągów pojechało okrężnymi drogami.
Droga numer 2 z Warszawy do Poznania należy do najbardziej niebezpiecznych w Polsce. Wczoraj tir wjechał w drzewo, dzisiaj ciężarówka zjechała z wiaduktu. Policjanci mają nadzieję, że w tym przypadku nie sprawdzi się porzekadło do 3 razy sztuka. Kierowca ciężarówki jest po zabiegu, przebywa na oddziale intensywnej terapii Łowickiego.
Najważniejszych linii kolejowych w kraju.
Jedna z najważniejszych tras kolejowych Warszawa-Poznań. O 5 rano w Łowiczu z wiaduktu nad torami kolejowymi runęła ciężarówka. Ciężko ranny kierowca trafił do szpitala.
Kierowca ciężarówki albo zasnął, albo próbował się ratować przed czołowym zderzeniem. Staranował barierkę, tir runął na tory, zerwał sieć trakcyjną, ze skrzyni wysypały się 3 tony plastikowych okien. Wrak usuwano ponad 6 godzin. Pociągi na magistrali kolejowej z Poznania do Warszawy kierowane przez Łódź przyjeżdżały nawet z 3-godzinnym opóźnieniem. O 11 udało się odblokować jeden tor. Naprawa uszkodzeń sieci zakończyła się dopiero o 14.
I po przerwaniu barierek ochronnych spadł z wiaduktu na tory kolejowe. Kierowca poważnie zraniony został przewieziony do szpitala. Jego stan jest ciężki. Kolizja spowodowała ograniczenie ruchu drogowego, który odbywać się będzie wahadłowo do czasu naprawienia barierek. Wstrzymano również przejazdy pociągów na trasie Łowicz-Kutno do godziny 11.
W następny czwartek odbędzie się sesja.
Kolejowe. Nie przejeżdżał tamtędy żaden pociąg. 53-letniego kierowcę w ciężkim stanie odwieziono do szpitala.
Nie wiadomo, co było przyczyną wypadku. Prawdopodobnie kierowca albo zasnął, albo uciekał przed jadącym z przeciwka pojazdem. Samochód jechał w stronę Warszawy, wiózł plastikowe okna. Została naruszona konstrukcja wiaduktu. Pracownicy kolei mówią, że brak barierek ochronnych jest poważnym zagrożeniem dla jadących tędy pociągów.
Niemieckich rejestracjach zjechał na lewy pas jezdni, przerwał barierki ochronne i spadł na tory kolejowe. Kolizja spowodowała wstrzymanie ruchu kolejowego na kilka godzin oraz ograniczyła ruch drogowy, który aż do ustawienia zastępczych barierek odbywał się wahadłowo. Kierowca tira, którym jak się okazało był Polak, został w stanie ciężkim przewieziony do szpitala.
Jesteśmy na miejscu zdarzenia, gdzie samochód ciężarowy spadł z nasypu. Poprosiliśmy o komentarz zastępcę komendanta Powiatowej Straży Pożarnej, pana Zbigniewa Wójcika. O której godzinie miało miejsce zdarzenie?
Informację o zdarzeniu stanowisko kierowania Państwowej Straży Pożarnej w Łowiczu otrzymało o godzinie 5:20 i natychmiast zostały zadysponowane zastępy ratownicze na miejsce zdarzenia w sile jednej sekcji gaśniczej i jednego zastępu ratownictwa technicznego. Następnie przystąpiliśmy do zaalarmowania jednostek specjalistycznych z ciężkim sprzętem ratownictwa technicznego w Łodzi. I tutaj są te zastępy obecne.
Czy ktoś jest ranny w tym wypadku poza kierowcą?
Z tego, co mi wiadomo, tylko kierowca odniósł obrażenia. Znajduje się w tej chwili w stanie ciężkim, z tego co słyszałem, w łowickim szpitalu.
A ile potrwa usuwanie samochodu i całego no tutaj tego zamieszania z torów kolejowych?
Akcja jest prowadzona od godziny 5:20. W tej chwili mamy godzinę za 10 minut 10. Myślę, że jeszcze co najmniej 2 godziny będziemy pracować przy tym.
A czy usuwanie, bo widzę, że jest zerwana również trakcja elektryczna, czy to znaczy, że tylko będzie jeden pas ruchu czynny, znaczy czynny kolejowy, a ile potrwa usuwanie z kolei, żeby założyć nową trakcję elektryczną?
Na to pytanie panu nie potrafię odpowiedzieć, nie jestem specjalistą od tego. Jedna nitka, z tego co jest mi wiadomo, w tej chwili już jest naprawiona przez kolejarzy. Proponuję, żebyście panowie po prostu zapytali odpowiednie służby, jak długo zajmie im naprawianie tego drugiego toru.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.